Nowy tydzień, więc nowy inspirational talk, motivational talk. Myślę, że to jest dobry moment w roku, żeby poruszyć ten temat, chociaż tak naprawdę nieważne, czy oglądacie to w listopadzie, czy oglądacie to w maju. Mianowicie chodzi mi tutaj o nieczekanie. Nieczekanie na zrobienie czegoś, nieczekanie na napisanie do kogoś i też nieczekanie na kogoś. Do nowego roku został jakoś ponad miesiąc i myślę, że nie warto czekać akurat na ten moment, żeby zrobić sobie swój wymarzony plan życia, vision boardy, cele na nowy rok, bo czuję, że to jest taka spirala, w którą dużo osób wpada. Wtedy mamy największą motywację, bo czujemy, że rozpoczyna się nowy etap w naszym życiu. A tak naprawdę nic się nie zmienia oprócz cyferki w kalendarzu. Jeżeli już o tym sobie tak trochę myślicie, a dobra, od nowego roku to ja zacznę więcej się uczyć, lepiej się uczyć, chodzić na siłownię, lepiej jeść i tak dalej. To są takie mega typical przykłady, ale jakby podaję je, bo czuję, że z nimi najwięcej osób się utożsamia. Każdy chce więcej ćwiczyć, lepiej wyglądać, uczyć się jakiegoś języka, po prostu zrobić jakiś upgrade swojego życia. Ja sama dużo o tym mówię, że co roku mam rytuał, że robię sobie podsumowanie roku, vision boardy i po prostu jestem taka nabuzowana tym wszystkim na nowy rok. Uważam, że to jest okej i może takie wyczekiwanie tego też dodaje pewnej iskry. Ale w tym samym czasie ja na bieżąco sobie piszę moje cele, szukam. Szukam, co mogę zmienić, bo samorozwój i samodoskonalenie się to nie jest tylko pisanie sobie w dzienniku, w kalendarzu, listy to do i co mamy zrobić. Myślę, że taki prawdziwy samorozwój, jedna z jego części to jest szukanie. I to naprawdę zajmuje ogrom czasu, bo tak naprawdę przez słuchanie podcastów, przez sprawdzenie różnych stron, w naszej głowie rodzą się nowe pomysły na nasze życie i czasami trudno jest to wszystko pogodzić. Dlatego przez to, że mamy tyle myśli, tyle możliwości tak naprawdę, to nie czekałabym na dany moment w roku, żeby to wszystko połączyć. Weźcie kartkę albo otwórzcie notatnik w telefonie albo na laptopie and just go for it. Wyobraźcie sobie, że od 1 stycznia albo od 2, bo wiadomo, po Sylwestrze, chcecie właśnie lepiej jeść, zacząć więcej ćwiczyć i tak naprawdę ten progres zobaczycie dopiero po kilku tygodniach. Jeżeli zaczniecie to teraz, jest końcówka listopada, to tak naprawdę Wy do nowego roku możecie już lekko zmienić swoją sylwetkę, swój styl życia i swoje samopoczucie. Jeżeli już wiecie, że w następnym roku chcecie więcej podróżować, po prostu sprawdźcie te loty, sprawdźcie hotele i zabukujcie sobie termin w kalendarzu na urlop, na jakiś wypad poza miasto. To nie musi być inny kraj, żeby eksplorować nawet to, co jest w waszym otoczeniu. I uważam, że bez sensu jest czekanie na jakiś moment w naszym życiu, bo tak naprawdę zawsze sobie powiemy, ok, Jeżeli osiągnę to, to wtedy zacznę myśleć o tamtym, albo wtedy zacznę w ogóle robić coś innego. Czy naprawdę nie możesz robić tego wcześniej? Nie możesz zacząć teraz? Więc ja oczywiście w mojej głowie mam idealny rytuał robienia swoich vision boardów, ale tak naprawdę robię je w sumie tak na bieżąco. Jeżeli macie Pinteresta, to wiecie, o co chodzi. Po drugie, nie czekaj, by do kogoś napisać, by do kogoś zadzwonić, by kogoś gdzieś zaprosić. I nie mam na myśli tylko relacji romantycznych, chociaż wiadomo, myślę, że warto próbować. Jakby who knows, who knows. W takim kontekście potrzeba też trochę odwagi. Niektórzy może nie piszą, bo boją się odrzucenia i też, żeby coś zaplanować, jakieś wyjście, potrzeba po prostu wysiłku. Więc jeżeli dawno nie widzieliście swojej przyjaciółki, zaproście ją na kawę. Zaproponujcie wyjście do muzeum, do parku, whatever. Albo zróbcie sobie jakieś girls night. Jeżeli dawno nie dzwoniliście do rodziców, nie widzieliście się z nimi albo z dziadkami, zadzwońcie. Szczególnie jeżeli jesteście zajętymi osobami. Wiadomo, że w dorosłym życiu trudniej jest utrzymywać kontakty, kiedy już nie jesteście z kimś w szkole, w jednej ławce, w jednej klasie. Faktycznie o takie relacje już w dorosłym życiu trzeba dbać tak świadomie, więc napiszcie do kogoś: hej, jak się czujesz, hej, co ostatnio u ciebie słychać? I wiadomo, jakoś zacząć tę rozmowę, może zaprosić właśnie gdzieś kogoś. Uważam, że czas samemu jest ważny, ale też jednak potrzebujemy ludzi w naszym życiu, potrzebujemy mieć się do kogo odezwać, pomóc też komuś albo poprosić o pomoc, żeby dopełnić tak nasze życie, to myślę, że jednak warto dbać o te relacje i nie czekać na jakiś idealny moment, nie czekać, aż zwolni nam się odpowiednia ilość miejsca w kalendarzu, aż my będziemy mieć 100% czasu, bo nie wiadomo, czy ta druga osoba będzie wtedy go mieć. Myślę, że w takich relacjach już dojrzałych potrzeba czasu, potrzeba kompromisów. Są w ogóle zawsze takie memy, że kiedy w dorosłym życiu próbujesz umówić się z koleżanką na kawę i jest dopiero termin za kilka lat. Jakby that's it. Dosłownie o to chodzi. I ostatnia sprawa, którą chcę poruszyć, trochę łączy się z tą poprzednią. To nie czekanie na kogoś. Nie czekajcie, żeby ktoś do was napisał, żeby ktoś do was zadzwonił, żeby ktoś się odezwał. Mam wrażenie, że jeżeli czasami bardzo myślimy o jakiejś osobie i jakby dosłownie chcemy, żeby ona do nas napisała, to my tak cały czas jesteśmy przyklejeni do telefonu z nadzieją na to, że może wyskoczy to powiadomienie. Przez to trochę jakby tracimy swój czas, swoją rzeczywistość i nie skupiamy się na naszych takich bieżących zadaniach, na naszym dniu po prostu. Słuchajcie, jeżeli ktoś będzie chcieć, to napisze. If they want it, they would. To jest zdanie, które jeżeli ja jestem w podobnej sytuacji albo złapię się na czymś takim, po prostu sobie to mówię. If they want it, they would. To jest tak proste. Jeżeli spotkacie odpowiednie osoby w swoim życiu, to nie będziecie musieli się zastanawiać nad tym, czy ktoś was lubi, czy ktoś chce z wami mieć kontakt, bo to wyjdzie naturalnie. I nawet jeżeli przez jakiś czas nie będzie tego kontaktu, to wy i tak później czujecie taki spokój, że dobra, mamy swoje życia, ale kiedy już się spotkamy, kiedy już mamy kontakt znowu, to nic się nie zmienia. Jakby wszystko jest super, dalej mamy dużo tematów do rozmowy, nie ma żadnego napięcia. Myślę, że tak też będą wyglądać i tak wyglądają znajomości w dorosłym życiu. #InYourTwenties. Więc myślę, że tutaj warto też pamiętać o tym, że są jakby dwa typy ludzi w naszym życiu. Pierwszy typ to są ludzie, którzy są z wami na zawsze. To są niektórzy przyjaciele, zazwyczaj rodzina, jakieś bliskie wam osoby, które wiecie, że będą i po prostu są. I jest też drugi typ. Ja nazywam te osoby takimi przejściowymi, takimi trochę lekcjami w naszym życiu, chociaż przejściowe to może być nieładne określenie, ale chodzi o to, że spotykamy ludzi na różnych etapach naszego życia. I poznajemy niektóre osoby po to, żeby poznać bardziej siebie, żeby odkryć coś o sobie, żeby też komuś może pomóc, także to nie jest tylko jednostronne. I czasami trudno jest się pogodzić z tym, że te osoby odejdą. Studiujecie w jednym mieście, wiadomo, nie wszyscy znajomi z waszych studiów będą z wami na zawsze, tak? Nie będziecie mieć zawsze z nimi kontaktu. Albo w szkole, albo w pracy, whatever. Tych ludzi naturalnie nie ma przy was i nie będzie. Warto też sobie zadać takie pytanie, czy ta osoba będzie ze mną na zawsze? Czy ja jestem ważna dla tej osoby? Czy w ogóle ja powinnam się tak czuć, jeżeli ja czekam, czekam, czekam na kogoś po prostu, żeby mi odpisał, albo napisał, albo zadzwonił. Więc myślę, że po prostu są momenty w naszym życiu, w którym pojawiają się odpowiednie osoby, które mają spełnić jakąś rolę w naszym życiu. Ludzie grają rolę w naszym życiu i my też gramy jakąś rolę w życiach innych ludzi, obviously. Więc tak już z szacunku do samego siebie, do swojego czasu, jeżeli chcecie mieć z kimś kontakt, jeżeli wiecie, że to jest ważne, to wy napiszcie, tak? To, co mówiłam przedtem. Może ta druga osoba też się zastanawia, czy wy napiszecie. Kontakty międzyludzkie są czasami skomplikowane. Można to podsumować jednym zdaniem: if they wanted, they would. I to samo inne osoby mogą powiedzieć o was. Jeżeli ona by chciała, to by to zrobiła. Jeżeli on by chciał, to by to zrobił. Myślę, że w naszym życiu mamy tyle możliwości, tyle opcji do wykorzystania, do spróbowania, że nie powinniśmy się czasami aż tak bardzo zastanawiać nad tym, co zrobimy, jak to zrobimy. W kontekście nawet tego planowania, wiadomo, warto mieć cele, marzenia, bo one nas trochę kierują. I czasami to jedno marzenie może nas poprowadzić do innego, więc tworzy się dosłownie taka mapa, takie punkty połączeń, to jest mega super i dlatego ja lubię też planować, powiedzmy, różne rzeczy wcześniej, bo później ja mam przestrzeń w głowie na to, żeby pomyśleć, okej, ale jeżeli nie tutaj, to może pojadę tam. Jeżeli nie zrobię tego tu, to może tam. I mam po prostu przestrzeń w głowie na taką elastyczność, też na myślenie, na rozwój. I to bardzo lubię właśnie w tym planowaniu. Więc nie czekajcie, żeby czegoś spróbować. Nie czekajcie, żeby coś zrobić, żeby zacząć jakiś projekt, bo czasami tracimy więcej energii na myślenie o tym, niż na faktycznie zrobieniu czegoś. Więc tak, to jest podsumowanie mojej jednej myśli, mojego jednego zdania, którego zapisałam w dzienniku. Lubię taki format trochę filozoficzny, Trochę motywujący, może inspirujący, I hope so. Dwa hasła przewodnie tego filmiku to nie czekaj i if they wanted, they would. Więc dziękuję za wysłuchanie moich reflective thoughts. Mam nadzieję, że powstanie z tego jakaś miniseria. To jest podsumowanie tego wszystkiego. Trzymajcie się ciepło, przesyłam buziaki. Pa!